Siemano, dzisiaj gramy w Brawl Starsa, ale nie byle jak, tylko kupujemy górny karnet, co nie? Więc aktywuj i za 3, 2, 1, 0 i 3, 2, 1, 0. Start. Wow, piękny widok, co nie? Więc mamy górny karnet do odblokowania. No i co? Powiem wam, no, piękny karnet jest, więc myślę, że super. Tu przejdźmy tylko D4, R, R, I. To jest Star Warsa skin do Daryla. Mega skrzynka, tu monety, big box, moneta, pakiet odznak. Ale będzie mega boxów. To będzie w kolejnym odcinku. Nara!